Siemanko, jestem XSmoKesT i dzisiaj witam was wszystkich w mojej nowej serii. Tak, będzie to trochę inna seria niż każde, ponieważ będę robić figurki z Minecrafta. <clears throat> Tak, mamy tutaj, jak widzicie, łóżko i skin TheMatiocha. Będę później robić SKKF-a, później Reziego i później mojego i później będą, po prostu będziecie mi mówić, dacie mi nick swój, albo wyślecie mi swojego skina i właśnie będę wam robić takie coś. No tak. Jeśli zrobić takie coś, potrzebujemy po prostu subskrypcję, lajka i to wszystko. I właśnie będziemy mieli takiego skina na moim kanale. Więc tak, to jest łóżko. Seria będzie się pojawiać, myślę, że po prostu jak będę miał czas robić, to będę robić te figurki. I myślę, że seria będzie się tak mniej więcej co 2 tygodnie, tydzień będzie się pojawiać. No dobra, to na razie.